Dzień dobry kochani i kochane, witam Was serdecznie, zapraszam do nowego filmu. Wczoraj wieczorem miało miejsce C F D A Awards dwa tysiące dwadzieścia trzy. Przepiękna okazja, ażeby się przepięknie ubrać. Wpadło mi już kilka stylóweczek w oko, dzidzia śpi, więc korzystamy ze sposobności. Ucinam moje niepotrzebne gadanie, lecimy ze stylóweczkami. Jeżeli tylko ktoś nie wie, stylóweczki to są stylóweczki gwiazd, czyli moja seria na tym kanale, gdzie obmawiamy, omawiamy, o chyba to jest to słowo, omawiamy stylówki różnych gwiazd. Jest to wybór subiektywny, bazuje tutaj na moim guście, także lecimy. Oczywiście pierwsza osoba, która zawsze musi grać pierwsze skrzypce i która musi być we wszystkich po prostu mediach, social mediach i tak dalej, to jest Kim Kardashian, która tutaj wystąpiła w czarnej kreacji. Też dzień wcześniej miała miejsce, wiecie co, inna impreza, gdzie Kim Kardashian w ogóle pokazała się, chciałam o tym tylko powiedzieć, bo nie będę tamtej imprezy obgadywać, ale tam pokazała się w różowej sukni. Ta suknia rzeczywiście robi wrażenie, mogłaby to być równie dobrze suknia, wiecie, od Valentino, taka w tym klimacie, rzeczywiście w takim, taka bardzo, bardzo, bardzo oldschoolowa. Jedyn, znaczy dwie rzeczy, trzy rzeczy właściwie. Po pierwsze jest to Balenciaga. Balenciaga, która jeszcze, do nie, jeszcze niedawno była uwikłana, no, która bardzo niedawno była uwikłana w ten, ten, tą dramę około pedofilską, powiedziałabym. Na ten temat jest cały film na moim kanale, podlinkuję go tutaj, dam kartę i je będzie w opisie tego filmu. I na świecie był bojkot Balenciagi, ale najwidoczniej już nie ma bojkotu Balenciagi, bo Kim Kardashian wystąpiła w kreacji od Balenciagi. I to w takiej kreacji, która nie chciała być cichą kreacją, o której miało się nie mówić, tylko głośną, widowiskową, spektakularną kreacją w kolorze ostrego różu. I ten ostry róż dla mnie to jest kolor minionego lata, kiedy był, była premiera filmu Barbie, Barbiecore i tak dalej. Róż w tym momencie dla mnie to nie jest ten kolor, to nie jest kolor, który jest na czasie, który jest trendsetterowy, który wyprzedza jakby rzeczywistość modową, więc dla mnie to wygląda trochę oldschoolowo. Skrój jest taki bardzo klasyczny, takie miało być, natomiast nie i też wydaje mi się, że akurat ten krój jest nie do końca korzystny dla Kim. To oczywiście jest moja subiektywna opinia i każdy zrobi z tym, co chce i każdy może ubierać się jak chce i w ogóle, i w ogóle. Natomiast patrząc na jej proporcje, to jej nogi wydają się tutaj takie dosyć krótko. Po prostu dla mnie wygląda w tym niekorzystnie. Plus jest to Balenciaga, więc po prostu z miejsca ja bojkotuję. Oczywiście w postach musiało się pojawić zdjęcie mm, z dupą, że tak powiem brzydko. No z pupą po prostu, jak, no nie wiem, no to po prostu jest dla fejmu. Także to mi się naprawdę nie podoba. Tutaj ta kreacja podoba mi się milion razy bardziej. To jest, wiecie co, suknia skórzana od takiej marki Chrome, Chrome and Hearts. Ona się specjalizuje w ogóle w wyrobach ze skóry, w różnego typu właśnie takiej biżuterii, ale takiej, wiecie, drogiej, nie? Złoto, tam diamenty i te sprawy. I oni też mają taki swój znak, znak firmowy zastrzeżony, to jest właśnie ten krzyż. I ta suknia skórzana, ona jest mm, wybijana jakby właśnie w, w ten wzór tej firmy Chrome and Hearts, więc to wygląda Naprawdę fajnie i wiecie co, pierwsze co jak na nią patrzę, to moje skojarzenia to jest Pamela Anderson, tylko że z ciemnymi włosami, bo też fryzura jest na Pamela Anderson, bardzo mi się podoba to upięcie, takie trochę niedbałe, tutaj ta grzywka przepiękna, po prostu fryzura jest perfekto, gdyby to był blond, to chciałabym mieć taką fryzurę codziennie. <laughs> Makijaż też taki bardzo, spójrzcie na usta w stylu Pameli Anderson, to obrysowanie ciemniejszą konturówką, taka Pam po prostu, tylko w wersji Kim. I nawet ten krój taki, wiecie co, golf, on też mi się kojarzy z, taki, z tamtymi czasami. I o ile ta kreacja jeszcze z przodu jest dosyć mocno zachowawcza, to kiedy spojrzymy na nią od tyłu, widać, że mamy tutaj odsłonięte plecy. Mamy odsłonięte plecy. Mamy tylko zapięcie na wysokości takiej jakby zapięcie biustonosza, co jest doskonałym rozwiązaniem, bo po prostu w tym miejscu można jeszcze bardzo fajnie złapać biust i to będzie dobrze wyglądać, jeżeli ktoś ma trochę większy biust, który potrzebuje, potrzebuje podparcia. I z tyłu e, od pasa aż do samej ziemi ta dół tej sukni, ta spódnica od sukni jest zapinana na takie guziczki kryształowe. Nie doczytałam, żeby to były diamenty, więc zakładamy, że to są jakieś kryształki po prostu. E, bardzo fajnie, trochę zachowawczo. Mamy też buty stripteaserki, które na pewno, popatrzcie, poprawiają proporcje. Ona w tej sukni wygląda dużo lepiej niż w tamtej różowej kreacji. Talię ma bardzo ładnie zaznaczoną. Jeżeli chodzi właśnie o pro-, proporcje ciała i ich wyrównanie, i jakby spojrzenie na to, co jest bardziej korzystne, tak patrząc kryteriami nowoczesności obecnych czasów. Nie mówię, że to jest dobre, nie mówię, że tego wszyscy muszą dążyć, ale tak wiecie, w ten sposób. To według mnie wygląda dużo lepiej, też ma czarne paznokcie, właściwie zero biżuterii, jakiś tam pierścionek, fajnie, minimalistycznie, tak trochę w latach dziewięćdziesiątych, ale, ale z pazurem, czyli w sumie tak jak Pamela Anderson. Także akurat ta kreacja mi się podobała, chociaż była trochę zachowawcza, natomiast wolę to niż tą po prostu różową Balenciagę z wielu powodów, że róż, że Balenciaga i że nie pasuje według mnie do jej, do jej proporcji. Kolejną rzeczą, która rzuciła mi się w oczy, nie dlatego, że była ładna, tylko po prostu, że <laughs> what? To było to. I to jest Amelia Hamlin i to jest kreacja od Alai, Alaïa. I tutaj, no, gdziekolwiek byście nie chcieli spojrzeć, to widzimy biust, nie? Jakby o to chyba chodzi, a czy chyba? No na pewno tutaj chodzi, żeby po prostu pokazać biust. Mm, nie jest to zrobione całkiem bez smaku i bez gustu. W ogóle widać biust, widać majtki. Pani wygląda, jakby była w niebieskiej pończosze. I jeszcze ta, te zdobienia, które są tutaj na mankietach, na przedramionach, wyglądają totalnie dla mnie jak gąbka, taka gąbka naturalna do mycia ciała, wiecie, taka, która się namocza ją i ona tam namacza ją, ona potem robi się miękka i nią się myje ciało. To tak dla mnie wygląda. Skarpeta z przyczepioną gąbką, z wysokimi majtami z dołu od, od stroju kąpielowego z lat osiemdziesiątych z takim wysokim wycięciem. Mamy bransolety. Bransolety bardzo mi się podobają. One są tak samo zrobione, jak były na wybiegu. Nie wiem, czy one są elementem sukni, ale wydaje mi się, że są po prostu elementem stylizacji. Ogólnie cała stylówka żywcem zdjęta właśnie z wybiegu. I włosy jak modelka, i te bransolety. Butów nie widzę, ale tutaj też chyba to są dokładnie te same buty. W sumie figurę też ma ta pani jak modelka. Także No, widzę tylko chęć zszokowania mnie, nie? Widzę, że chcemy pokazać majtki, które są bardzo modne i widzę, że chcemy pokazać biust. I dla z golizną nie mam problemu, ale to według mnie nie wygląda za smacznie. Po prostu za dużo nagości, za dużo przejrzystości. Takie gąbkowe rękawy to mogłoby wyglądać fajnie. E, cokolwiek bym zrobiła ciekaw, no nie wiem, cokolwiek, żeby to nie było po prostu takim wołaniem o atencję, bo dla mnie ten ubiór, ten strój, chociaż tak ogólnie to mi się podoba, ale jest wołaniem o atencję. O, po prostu dla mnie, w moim, w moim odczuciu. Kolejna niebieskość, która mi się tutaj rzuca w oczy, to jest Hari Nef i to jest J W Anderson. I to jest ciekawe, bo to znowu wygląda jak taka pourywana zasłona, takie coś obwiązane bandażem niebieskim, trochę takie, wiecie, popłuczyny po Halloween i przebraniu mumiowym, tylko że na niebiesko. Natomiast w najlepszym rozumieniu tego słowa, bo w tym rzeczywiście jest jakiś sens, jakiś zamysł, to wszystko jest dosyć ładnie udrapowane, można powiedzieć, tak, bo to jest takie, takie udrapowane. Wygląda to ciekawe. Trochę Halloween, tu już widzicie, trochę szokujemy, trochę pokazujemy tej golizny. Buty chyba bym zmieniła, buty myślę, że można było dać inne. I te włosy, wydaje mi się, gdyby one były takie bardziej, na przykład właśnie, nie wiem, tutaj to wygląda za bardzo topielsko, nie? Bo mamy tę kreację, która z daleko wygląda, jakby była porywana i porozrywana, włosy, które wyglądają na trochę niedbałe i to i to razem to już daje dla mnie za bardzo efekt takiej gdzieś tam topielicy, natomiast doceniam, że to jest po prostu inne i dziwne. Chciałam Wam po prostu, po prostu pokazać coś innego i dziwnego, oprócz tego, co wszyscy będą pokazywać, bo wszyscy na pewno będą pokazywać też Emily Ratajkowski, Ratajkowski. I tutaj jest to suknia od Tory Burch dwa tysiące dwadzieścia cztery. Bardzo mi się podoba ta sukienka i bardzo mi się podoba Emily w tym, w tym wydaniu. Emily to jest taka osoba, która bardzo dużo pokazuje swojego ciała, golizny, nie ma w tym absolutnie niczego złego. Czasem mi się to nie podoba, czasem nie, po prostu, no po prostu no, mamy różny gust. Natomiast tu podoba mi się bardzo, bo to jest takie nawiązanie do lat sześćdziesiątych, powiedziałabym, odrobinę też do antycznej Grecji, Rzymu. Mamy właśnie te drapowania tutaj na ramieniu i ten dół spódnicy, to on jest w takim kształcie jak spódnica bombka. I też fajne do tego klapeczki na obcasie i ten taki blado-żółty, lekko przybrudzony kolor to jest coś świeżego, bo do tej pory mieliśmy kolor taki bardziej masełkowy, jasno-żółty, ale taki bardziej nasycony, a ten jest tutaj trochę taki wybrudzony, jakby trochę dotknięty, wiecie, zielenią, jakbyśmy malowali farbami akwarelowymi, taki pyk zieleni i to jest tak odrobinę, odrobinę przełamany, przełamane, taki no ciekawy, jest tylko tutaj bransoletka, włosy dosyć mocno wystylizowane, co ciekawe, fajnie to wygląda, fajnie to ciekawe, dosyć mocny make-up, ale to jest w jej, w jej stylu i tak jak mówię, ona zazwyczaj pokazuje dużo ciała, tutaj ta spódniczka jest bardzo, bardzo krótka, a jak na, ale jak na nią to jest bardzo dużo zasłonięte, powiedzmy, i tutaj mi się bardzo podoba, takie trochę właśnie wydanie Lata sześćdziesiąte, taka trochę jakiś antyk, coś w tym stylu, takie nawiązania i świeży kolor, który też przepięknie współgra według mnie z jej opalenizną. Z takich rzeczy jeszcze, które będą bardzo popularne wszędzie, to jest na pewno Anne Hathaway w kreacji od Ralph Lauren, Lauren dwa tysiące dwadzieścia cztery. Tutaj mamy bezpośrednie dla mnie nawiązanie do Britney Spears i pamiętne zdjęcie z Justinem Timberlake'iem. W ogóle to wszystko, co wychodzi, te wszystkie historie o Britney. Jeszcze nie czytałam tej jej książki najnowszej, ale to jest przerażające, to jest zatrważające. No dobra, to jest temat na inny, na inny film, ale to jest zatrważające, jak bardzo możemy żyć łudą, no nie, nie wiedząc, co się dzieje za kulisami, odnośnie Justina Timberlake'a zresztą też. Niemniej, wracając do kreacji, Anne Hathaway, mm, nie za bardzo mi pasuje ten taki, chociaż to w sumie też jest fajne, bardzo elegancki włos i bardzo elegancki makijaż i bardzo elegancki, e, biżuteria, do tego chciałam powiedzieć, ale z drugiej strony, e, przez to ten jeans, który dla nas jest materiałem czymś bardzo takim, wiecie, casualowym. Jeans został wynaleziony po to, żeby używać go w ubraniach roboczych, do tego był pierwotnie używany. Dopiero potem jeansy weszły do użytku normalnego i z niego zaczęto robić normalną, normalne ubrania, w ogóle spódnice, sukienki, to są już, wiecie, to nie jest pierwotne przeznaczenie jeansu, więc jeans ubra-, odkojarzy nam się z ubraniem roboczym, potem, nie wiem, z jakimiś właśnie ubraniami weekendowymi, casual Friday i te sprawy. Także jeans jakby wciąż jest w kategorii y, tych materiałów, tkanin, które są mało eleganckie. I oczywiście zdarzają się rzeczy, które wyglądają elegancko, jeżeli są z bardzo ciemnego denimu, jeżeli jakby jeans udaje inny materiał, o, to wtedy może być bardziej elegancki. Y, natomiast tutaj on jest użyty do kreacji stricte wieczorowej. Bardzo mi się podoba, że góra tej spódnicy jest totalnie zrobiona jak jeans, jak spodnie. Ona nie udaje spódnicy wieczorowej, ta góra, tylko jak, jak jeans jest zapinana. Natomiast dół, tutaj już mamy tren, to jest już szerokie, rozszerzające się. Jest przepiękny wzór, e, takie kwiaty, no naprawdę fajne. Ciekawe, że gorset jest w inny trochę wzór i jest w innym odcieniu jeansu. To jest ciekawe, bo rzeczywiście do tej pory jak się nosiło jeans do jeansu, to zazwyczaj to było w takim samym zbliżonym odcieniu, a tutaj mamy inne odcienie jeansu, natomiast one ze sobą rzeczywiście korespondują, bo tutaj ta, ten ciemny niebieski indygo, on pojawia się tutaj w, tych, w tym wzorze na, na dole spódnicy. Spoko. I w sumie to, co mówiłam, że te eleganckie włosy i make-up i ta biżuteria mi do tego nie pasuje, ale przez to czyni ten jeans, ten jeans czymś bardziej, czymś bardziej eleganckim. Ja bym widziała do tego inne włosy, właśnie coś takiego bardziej może nowoczesnego, bo tu jest ten jeans ubrany tak bardzo, jakby, jakbyśmy go chcieli przebrać za coś, czym nie jest. Natomiast ja bym wolała właśnie podkreślenie jego charakteru, chociażby tutaj na wybiegu on był na takiej krótkowłosnej modelce, To już było takie, wiecie, takie z pazurem, były długie kolczyki nowoczesne, nie było żadnego tutaj nic na szyi i była jeansowa jeszcze torebeczka. I to było dosyć nowoczesne. A natomiast ta stylizacja Anne Hathaway, ona jest taka bardziej klasyczna i oldschoolowa. I jakby nie do końca mi się podoba. Jakby wolałabym tutaj zobaczyć coś bardziej nowoczesnego, albo jak, nie wiem, jakiś brak tych tutaj tego szafiru, to jest chyba szafir, jakieś może mocniejsze usta czerwone, coś z pazurem takiego, a tu jest zrobiona na damę, a wolałabym pazur. O, wolałabym pazur od damy do tej, do tej, do tej sukienki, jeżeli chodzi o stylizację. Z rzeczy, które też widziałam wszędzie, to jest Demi Moore, Carolina Herrera, Demi Moore. Nie wiem, co to jest za chirurg plastyczny, dajcie mi na niego namiary, nikt nie będzie mi na niego stać, ale wygląda rewelacyjnie. Wiadomo, że ma wszystko zrobione w twarzy, ale wygląda według mnie świetnie. Suknia, patrząc na to, co tam się działo, trochę nudna, trochę nudna. Ja lubię cekiny, uwielbiam takie sukienki, to jest świetna kiecka na imprezę, ale to jest świetna kiecka na imprezę, a nie na taką galę według mnie, nie? Widziałabym tutaj coś ciekawszego, bardziej eleganckiego. Ja wiem, to jest młode, świeże, imprezowe, ale bardziej na dicho, nie? Bardziej na dicho, za mało takie, ach, wiecie, z przepychem, nie? Brakuje mi tutaj takiego troszeczkę przepychu. Długość nie jest też według mnie idealna. Wygląda bardzo dobrze, ale ubrałabym tutaj coś właśnie takiego bardziej ten. Z rzeczy ciekawych, Lola Tung tutaj w kreacji Balmain, co poznać można po ramionach. To, to takie ramiona, to jest taka cecha charakterystyczna Balmain, naprawdę w niektórych sezonach one są aż trójkątne, takie po prostu, wiecie, wyjechane w kosmos. I tu jest to dosyć ciekawe. Nie mam zdania. Bardzo mi się podobają te buty, które nawiązują do kształtów w tej sukience. Ona jest na takiej siateczce i wysadzana kryształkami, jeżeli mnie wzrok nie myli. Ma też takie ciekawe jakby wypełnienia tutaj jak poduszki, również na biodrach, co nadaje kształt takiej miednicy, takiej jak obcego, jakiegoś takiego, wiecie, przybysza z kosmosu i też te power shoulders, czyli te szerokie ramiona, robią z nich taką kobietę, wiecie, dzielną, po prostu jakąś wojowniczkę, nie? Tak mi się kojarzy z jakąś taką dzielną wojowniczką z przyszłości. Jest to ciekawe, buty fajnie do tego pasują, mm, ale znowu chyba brakuje mi tutaj pazura, bo też w oryginale te buty były takie inne, bardziej kosmiczne, były tylko prosty, proste włosy, wiecie co, z przedziałkiem, taki dosyć surowy make-up, tam modelka nie miała brwi i wyglądała rzeczywiście bardziej jak obcy, nie miała też żadnej biżuterii. I to wyglądało tak, wiecie, elegancko, ale tak groźnie. A tutaj są już, jest taki ładny make-up i są takie kolczyki ładniutkie i to już jest tak trochę za słodko. Chyba bym zdjęła te kolczyki, bo one jeszcze nie były potrzebne. Mamy i strojne buty, i bardzo strojną sukienkę i ona już tutaj nie potrzebuje konkurencji. Myślę, że kolczyki tutaj były, bardzo przeszkadzały. Natomiast fajna, ciekawa, interesująca kreacja. Na pewno jest to coś innego, a nie następna po prostu banalna, banalna sukienka.
Jeżeli lubi robić banalne sukienki, to jak już, to robić je przepięknie. I tutaj według mnie przepiękną, banalną, klasyczną sukienkę ma na sobie Vanessa Hudgens i to jest Vera Wang yy, i to jest przepiękna, czarna, klasyczna sukienka w wydaniu mm, takim bardziej balowym. Powiedziałabym, że prawie perfekcyjna. Jest bardzo ładna, naprawdę. Jeżeli już robić klasykę, to w taki sposób mi się wydaje. Troszkę jest tam ciasno chyba w okolicach biustu, albo tak po prostu stoi. To jest taki jeden mój przytyk. I buty również bym zmieniła, bo one wyglądają tutaj dla mnie troszeczkę za sportowo. Wiem, że dziwnie powiedzieć coś takiego o butach na obcasie, ale ten pasek przy kostce, nie, no do, ta, do takiego czegoś już chcę maksimum elegancji, nie? To za to podobają mi się te rękawiczki, które są skórzane, ciężkie, takie, wiecie, trochę rockowe do tego wszystkiego. One mi nie przeszkadzają, o dziwo, tylko te buty jakoś chyba, chyba bym wolała inne. Podoba mi się brak tutaj żadnej biżuterii na dekolcie, bardzo ładne kolczyki, super make-up, takie mocniejsze oko, ale wszystko jest wyważone, usta nie są przesadzone, łatki włos, tutaj stylizacyjnie wszystko cacy. Ja osobiście zmieniłabym buty, ale to już jest moje czepialstwo się po prostu. Z rzeczy takich, że nie wiadomo po co trochę, Teyana Taylor, Christopher John Roberts, nie podoba mi się ta kreacja. Widzę to, widzę, że ona jest nawiązaniem do takiej klasycznej mody, do takiej mody historycznej, natomiast ona dla mnie jest po prostu, no pani wygląda jak w worku na śmieci, jak zawiązana w worku na śmieci, wygląda dla mnie niepokojąco. Włosy i make-up i ta biżuteria na twarzy jest sztosem. Rewelacja. Boskie są te włosy, super to takie tu srebrne na twarzy, no to, to podoba mi się bardzo, takie ciężkie kolczyki, mega, mega, mega tak, nawet paznokcie super ekstra. Ale ta suknia, ona mi się bezpośrednio kojarzy z workiem na śmieci i to jeszcze takie ściągnięcia pod biustem i na wysokości kolan, totalny worek na śmieci, nie chcę mi się tego analizować. Cult Gaia to jest, wiecie co, taka marka, która słynie, zasłynęła głównie, tak mi się wydaje, z koszyczków takich, wiecie, jak koszyczki weszły do mody, to to były głównie koszyczki od, od tej firmy Cult Gaia, a tutaj widzę suknię i chyba nawet, tak, widzę dwie suknie co najmniej od nich. Saweetie ma taką <laughs> suknię, która właśnie trochę wygląda jak zrobiona z koszyczków. Ciekawy koncept, ale to wszystko wygląda jakoś tak kwadratowo. Wydaje mi się, że nie jest to fajnie dopasowane w talii. No tu jestem jakoś na nie. Poza tym to jest takie bardzo organiczne, bo rozumiem, że ta sukienka, z tego co widać, ona jest z takiej jakiejś słomy albo rafii, albo z czegoś naśladującego ten materiał. I to już fajnie by było mieć jakiś taki właśnie bardziej organiczny look, a nie taki glam, bo to już mamy glam i ten makijaż i ten naszyjnik. Buty z tym kwadratowym przodem też brzydko tutaj robią, za dużo takich krawędzi, kwadratów, toporności, nie? Takie toporne to jest dla mnie. W tej wersji mi się nie podoba. W tej drugiej wersji już lepiej. Livia Nunes Marquez, nie wiem w ogóle kto to jest. Natomiast tutaj ta góra, spójrzcie, ta organiczność tutaj już gra, bo tutaj ta rafia, ona jest tak uformowana, jakby zaprasowana, udrapowana przepięknie, że robi taką falę z przodu, do tego jest tren. Wciąż jest to takie dosyć, dosyć toporne i ten tren nie układa się tak miękko, jak powinien układać się tren.
Tylko jest tak ukształtowany raczej, ale to już wygląda lepiej. Natomiast są, jest to coś ciekawego, coś innego. Na pewno było też trochę czerwieni, bardzo podoba mi się ta kreacja Shea Michelle. Um, I to jest super stosowe rozwiązanie, że ta jest kreacja na jedną rękę. To nie jest na jedno ramię, to jest na jedną rękę, bo mamy tutaj całą dłoń, całą rękę w czerwieni, w rękawiczce, coś co zrobiła niedawno też Balenciaga, że były i dłonie, i ręce w sukniach. Kim Kardashian właśnie tak chodziła, a potem też twarz w tej sukni. Ale jedna ręka to jest dla mnie nieprzegięcie i podoba, przepiękny jest tutaj ten łańcuch, to taka, ten złoty pasek tutaj, czy srebrny, ta błyskotka boskie i zastępuje fajny make-up, super dopasowany, wiecie co, kolor pomadki do tego, nie jest taka oczywista czerwień, bardzo mocna, ale super, bardzo fajne włosy, bardzo fajny make-up, przepiękna stylóweczka dla mnie, naprawdę ekstra i świetna ta kiecka, taka prostota i czerwień, super, bardzo fajnie, bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Ta kreacja wygląda, jakby była zrobiona z tysiąca małych serwetek, albo też z daleka jak zmokła kura dla mnie. Po prostu jak zmokła kura, jakoś nie wiem, przepraszam. Jak tak ten, to zmokła kura nawet ma oczy tutaj takie, na, na piersiach ma oczy, także no nie, no dla mnie po prostu nie. To mi się podoba. Valentina Ferrer, mm, e, jest dużo nagości, właściwie cały bok mamy odkryty, całą nogę, ale te kokardki z boku, one są urocze. Nie wiem, jakoś tak mi się podoba. Nie wiem, dobrze to wygląda, nawet butów się nie będę czepiać, są czarne pantofle, ale tutaj pasują, bo mamy tyle nagości, że te czarne pantofle zakrywające trochę stopy według mnie tutaj bardzo ładnie, bardzo ładnie pasują. Po-, podoba mi się, po prostu, po prostu mi się podoba. Nie wiem, dajcie znać, co sądzicie o tej kreacji, bo nie wiem, czy powinna mi się podobać, ale bardzo mi się podoba. Coco Rocha, tu jest w kreacji od Christiana Siriano. Bardzo, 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 bardzo dużo się dzieje. Bardzo lubię Coco Rochę. W ogóle filmiki, jak ona tam pozuje, fyk, fyk, jest fenomenalną modelką na pewno. To troszkę wygląda dla mnie na, jak przebranie. Troszkę tu jest za dużo tego wszystkiego. Podoba mi się make-up z tymi czer-, czarnymi ustami, ale to wszystko jest takie aż, aż trochę za dużo, nie? Może gdyby tutaj to wszystko, trochę jak przebranie, o, trochę jak przebranie to wszystko wygląda. Mamy jakieś wstążki z tego kapelusza. Bardzo mi się podoba ten blady róż, bardzo. Natomiast nie podoba mi się, że ten blady róż jest inny na wstążkach z kapelusza, inny na spódnicy i inny na butach. Jak mamy dwa odcienie tego różu, nie? To już jest czepialstwo, ale za dużo mamy i tu, i kapelusz, i za dużo się dzieje. Albo bym inne buty zdjęła może, albo ten szarfę z tego kapelusza zdjęła, albo tutaj to takie dookoła ramion. Za dużo się dla mnie dzieje, troszeczkę, troszeczkę na siłę według mnie. Kim Petras w Christianie Lacroix trochę wygląda jak obstrzyżony pudel. <laughs> Wiecie, jak czasem pudle się strzyże tak, że nóżki i potem nóżka. Trochę ten kształt wygląda jak dla mnie jak obstrzyżony pudel. No mamy warstwy falbane, które się odcinają. Fajnie, że to jest vintage, podoba mi się. Nie, wygląda to ładnie, ładna fryzura. Nie, w porządku, trochę jak obstrzyżony pudel, ale pozytywnie. Jakby opozy- miły obstrzyżony pudel to jest, proszę Państwa. Bardzo mi się podoba też Emma Chamberlain.
Wygląda jak taki... Znowu to wygląda trochę jak przybranie na Halloween dla mnie, bo bardzo tutaj dużo czerni i te oczy takie czerwone. Wygląda jak taki mały wampirek. Jak taki mały, nie wiem, w Transylwanii mogłaby grać takiego małego wampirka, który się zmienia potem w takiego małego nietoperza. Ta kokardka tu z tyłu chyba to robi, jak miała takie różki wampirkowe i te oczy takie czerwone. Podoba mi się bardzo kształt dopasowany. Mamy tutaj gorset, też bardzo fajnie rozszerzony na biodrach, takie super ekstra. I takie odcięcie na wysokości połowa, połowy uda. Bardzo mi się to podoba. I marynarka, wolę bez marynarki, natomiast marynarek było naprawdę bardzo dużo. Mały nietoperek, który mi się podoba. Dobra, kochani, tak reasumując, było bardzo dużo czerni, odrobinę czerwieni, nie za dużo złota, trochę czerni i bieli, kropla niebieskości powiedziałabym w tym wszystkim. A, jeszcze teraz tylko chciałam pokazać Law Roach, stylista amerykański, świetny, spójrzcie na ten outfit, nie wiem, co tam się dzieje, to są spodnie włożone w, jako płaszcz, prawdopodobnie do tego ma majtki, bo majtki są teraz najmodniejszym trendem po prostu zamiast spodni. Takie, no, nie wiem, czy wyszedłby tak na ulicę, bo trochę by mu w błoto to wszystko wpadło. Ja go lubię, ja lubię, to jest człowiek młody, to jest człowiek po prostu odpał. On ubiera między innymi tą Zendaję i bardzo go lubię, tylko chciałam Wam pokazać po prostu kolejny wspaniały odpał, ale to są ludzie, to po prostu wspaniali, zwariowani ludzie mody. Dobra, kochani, na dzisiaj to tyle. Szybko i słodko, mam nadzieję, że uda mi się wrzucić ten film dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie znać, jakie były Wasze typy, Wasze najbardziej ulubione i Wasze najmniej ulubione kreacje. Jezu, nie dałam podsumowania, wiecie co? Moja najbardziej ulubiona z tego, o czym tutaj mówiliśmy. Kurde, nie wiem, bo one nie były takie, że mnie po prostu, wiecie, nie, nie było zachwytu. Nie zachwyciłam się niczym jakoś tak nieludzko, że a, po prostu zemdlałam i po prostu, nie wiem, mózg mi zabrało. A wiem, to zrobimy tą Shay Mitchell w tej czerwieni. To jest chyba moja ulubiona kreacja, przynajmniej coś innego, jest wciąż elegancko, ale jest awangardowość i trochę błysku, ale też jest czerwień. Bardzo, bardzo mi się podoba. To wydaje mi się, że będzie moja ulubiona kreacja z tych dzisiaj omawianych. A moją najmniej ulubioną dałabym tą niebieską za to, że po prostu chcemy na siebie zwrócić uwagę na wszelko, za wszelką cenę. To, to jest takie moje pierwsze. Ale chyba zmokła kura. Zmokła kura. No, zmokła kura. Żal mi zmokłej kury, no ale jest zmokłą kurą, przepraszam. Dajcie znać, które były Wasze najbardziej ulubione, najmniej ulubione. Oczywiście mówię tutaj o ubraniach, a nie o ludziach. Dziękuję bardzo, że jesteście i do zobaczenia znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!